Witaj! W tym filmie pokażę, jak sparować kamerę Setti+ SC850 z aplikacją. Serdecznie zapraszam. Na początek potrzebujemy zainstalować aplikację Setti+. Jest ona dostępna zarówno na system iOS, jak i Android. Po zainstalowaniu aplikacji uruchamiam ją i potrzebuję wpisać swój adres e-mail, aby otrzymać kod weryfikacyjny. Po otrzymaniu kodu weryfikacyjnego na adres e-mail i skopiowaniu go, generuję hasło do aplikacji. Po wygenerowaniu hasła mam możliwość już użytkowania tej aplikacji i dodawania nowych produktów. Aby prawidłowo sparować kamerę Setti+ SC850 z aplikacją, należy w prawym górnym rogu wcisnąć przycisk plusik. Następnie w zakładce Nadzór wideo wyszukuję kamera bezprzewodowa Wi-Fi. Teraz po uruchomieniu kamery sprawdzam, czy znajduje się ona w trybie parowania.
The camera is now ready to begin pairing.
W moim przypadku kamera jest gotowa do sparowania, jednakże jeżeli Twoje urządzenie nie poda takiego komunikatu, należy przycisk reset wcisnąć i przytrzymać przez około 5 sekund.
System reset.
Po zrestartowaniu systemu sprawdzam, czy dioda znajdująca się na kamerze migocze. Jeżeli tak, mogę przejść do parowania. Potwierdzam to w aplikacji. Po wpisaniu hasła do sieci Wi-Fi wciskam przycisk Dalej. Teraz ukazał się kod QR, który należy skierować do obiektywu kamery w odległości około 15-20 cm. Po usłyszeniu tego charakterystycznego dźwięku przechodzę dalej i potwierdzam, iż go słyszałem. Urządzenie jest teraz w trybie parowania. Po błyskawicznym zarejestrowaniu urządzenia w aplikacji mam potwierdzenie, iż jest ono gotowe do użytkowania. Mogę od razu zmienić sobie nazwę urządzenia. Ja nazwę ją Kamera Balkon. Potwierdzam przyciskiem Zakończono znajdującym się w prawym górnym rogu i mogę już użytkować moją kamerę. Jeżeli spodobała Ci się ta kamera, to zapraszam Cię na stronę mediaexpert.pl, gdzie znajdziesz m.in. kamerę Setti+ SC850. Dzięki i do zobaczenia.